Dzień dobry, nazywam się Alicja Berger-Lach i jestem radcą prawnym. W tym filmie opowiem o najważniejszych kwestiach związanych z wyborem sądu, arbitrażem, prawem właściwym i wersją językową umowy o świadczenie usług. Jeśli masz kontrahentów z zagranicy lub planujesz taką współpracę, koniecznie zostań ze mną do końca. Najpierw kilka słów o arbitrażu. To często pierwsze rozwiązanie wybierane w umowach między polskimi a zagranicznymi firmami. Dlaczego? Bo arbitraż bywa szybszy i bardziej elastyczny, jeśli chodzi o rozwiązywanie sporów i wydaje się czasem korzystniejszy niż sąd powszechny. Jeśli jedna klauzula arbitrażowa nie została wpisana do umowy, spory będą trafiać do sądu. W takiej sytuacji strony często precyzują, który sąd jest właściwy miejscowo. Często wpisuje się wtedy, że będzie to sąd miejscowo właściwy dla siedziby danej strony, a czasem podaje się wprost nazwę miasta. Brak jasnej klauzuli o właściwości sądu może oznaczać, że będziesz musiał dochodzić roszczeń w kraju kontrahenta, a to bywa długotrwałe i bardzo kosztowne. Kolejną sprawą jest określenie prawa właściwego. W umowie polsko-zagranicznej można wybrać, jakie prawo rządzi umową. Najczęściej każda ze stron wolałaby prawo ze swojego kraju. Aby zapobiec patowej sytuacji, niekiedy wybierane jest prawo neutralnego państwa. Kluczowe jest, by taki wybór był jasno zapisany. Dzięki temu z góry wiadomo, według jakich przepisów rozpatrywać ewentualne spory. Gdy umowa jest dwujęzyczna, na przykład polska i angielska wersja, koniecznie ustal w tej umowie, która wersja jest wiążąca w przypadku rozbieżności. Dla polskiej firmy bezpieczniej by będzie, kiedy będzie to wersja polska, ale oczywiście różnie to bywa. W przeciwnym razie no, mogą pojawić się nieporozumienia przy tłumaczeniu czy interpretacji. Przykładowo wyobraź sobie, że podpisałeś umowę z firmą z Niemiec na świadczenie usług I T. Umowa nie określa sądu właściwego ani nie wskazuje, czy obowiązuje prawo niemieckie czy polskie. W razie sporu możesz być zmuszony do dochodzenia zapłaty w sądzie niemieckim i na podstawie niemieckich przepisów. To zwykle generuje dodatkowe koszty i opóźnienia. Jak widzisz, kilka kluczowych zapisów może Cię uchronić przed drogim i długim procesem. Jeśli szukasz gotowego wzoru umowy o świadczenie usług, sprawdź produkty na, dostępne na underscore kropka p l. Pamiętaj, że każdy przypadek bywa inny, dlatego zawsze warto skonsultować się z prawnikiem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.